Taki największy problem, który widzę przy organizowaniu strony internetowej firmy, która ma skomplikowaną propozycję wartości albo jest na przykład właśnie firmą produkcyjną, czy firmą, która zajmuje się integrowaniem na przykład rozwiązań w przemyśle, czy jakąś automatyzacją, która ma jakąś propozycję wartości, która jest techniczna, jest właśnie zorganizowanie strony internetowej w taki sposób, żeby była zrozumiała dla odbiorcy. Także w tym dzisiejszym filmie podzielę się z Tobą właśnie takim frameworkiem, który stosuję do tego, żeby taką stronę internetową organizować. Podzieliłem to na 5 takich konkretnych kroków, o których opowiem Ci kolejno i zobaczysz sobie dokładnie, jak one mapują się na to, co Ty możesz jako firma zaproponować. Najlepszy możliwy sposób to po prostu spojrzeć na to na zasadzie, komu pomagamy, jak pomagamy, jaką możemy dać wiedzę na temat tego, w jaki sposób pomagamy, jak możemy udowodnić to, że pomagamy i kim my w ogóle jesteśmy, że pomagamy. Zauważ, jak wszystko wokół tego, co tutaj sobie omawiamy, orbituje niemalże naokoło pomagania i zaraz też zobaczysz właśnie, jak to pomaganie przekształca się na różne elementy Twojej oferty. Pierwsza rzecz, komu pomagamy? Żeby łatwo było w ten sposób na to spojrzeć, możesz sobie pomyśleć o Twoim kliencie potencjalnym, który wchodzi na tą stronę i tak się zastanawia, drapie w czoło i myśli sobie, czy to właściwie, co tutaj oni mają na tej stronie, jest dla mnie? No i w tym momencie właśnie, żeby to najlepiej uczynić, robisz taką zakładkę na Twojej stronie, w której mówisz o tym, komu pomagasz. I teraz, żeby łatwo mu było odnaleźć się ze swojej perspektywy w tym, jak Ty mu pomagasz, możesz na to popatrzeć z dwóch perspektyw. Z jednej strony możesz popatrzeć z perspektywy branży, segmentu, w którym działa Twój potencjalny klient i dać mu w taki sposób poukładaną propozycję informacji, wiedzy, żeby on mógł spojrzeć na nią z perspektywy branży, w której się znajduje, albo z perspektywy persony, którą jest. Przykładowo, z jednej strony możesz na przykład pokategoryzować, komu pomagasz z perspektywy branży, mówiąc na przykład o automotywie, aerospace, branży meblarskiej, branży farmaceutycznej, jakiejkolwiek branży, w której masz wystarczająco dużo doświadczenia i o której chcesz opowiadać, będzie dobrze, żeby w ten sposób to systematyzować. Z drugiej strony możesz też popatrzeć na perspektywę osób, z którymi rozmawiasz. Czy to na przykład jest inżynier kontroli jakości, czy inżynier procesu, czy jakiś dyrektor technologiczny, czy zakupowiec. Wszyscy, którzy biorą udział w tym procesie zakupowym, którzy będą z Tobą rozmawiać, czy z Twoim działem handlowym na temat rozwiązania, które im proponujesz, mogą szukać tego rozwiązania z Twojej strony i najłatwiejszym sposobem na to, żeby im to przedstawić, jest właśnie usystematyzowanie tej Twojej oferty z perspektywy komu pomagasz, czyli z jednej strony segmenty, a z drugiej strony osoby, buyer persony, grupy, która będzie się wokół tego zakupu organizować, znajdują. No i teraz zobacz, jak fajnie to wygląda w sytuacji, kiedy właśnie myślisz o tym z perspektywy klienta, tak samo możesz pomyśleć dalej, myśląc o tym, jak pomagasz. Jeżeli chcielibyśmy to, w jaki sposób pomagamy, podzielić na kolejne dwa obszary, to tutaj myślę, fajnie będzie pomyśleć o perspektywie problemów i perspektywie wyzwań. No i teraz jak myśleć o tych problemach i wyzwaniach? Z jednej strony możemy przyjąć, że problemami są sytuacje, które wydarzają się, w których Twój produkt Usługa, rozwiązanie mogą pomóc ten problem zneutralizować. Klient wie o tych problemach, że je ma, ale niekoniecznie może wiedzieć o tych rozwiązaniach. I to znowu jest perspektywa, która pomaga Tobie to Twoje rozwiązanie troszeczkę z zaplecza podać temu Twojemu klientowi, a Twojemu klientowi pomaga spojrzeć na jego problemy tak, żeby zastosować do niego Twoje rozwiązanie. I problemami, które może mieć Twój klient, jest na przykład rotacja pracowników, reklamacje od klientów, nieuzasadnione reklamacje od klientów, strata pieniędzy na przetwarzaniu wadliwych produktów itd., itd. I z perspektywy problemów poukładanie tej Twojej oferty pozwala Twojemu klientowi znaleźć rozwiązania w postaci Twoich produktów, które do tych problemów znajdą zastosowanie. I analogicznie z perspektywy wyzwań, tak samo możesz to zorganizować. Może być coś, co on chce zrobić, co jeszcze na przykład nie jest problemem, a chciałby znaleźć na to rozwiązanie. W sytuacji, kiedy na przykład mamy do czynienia z kontrolą jakości, nasz obecny inżynier procesu na przykład chce zacząć eliminować noki, czyli te nie ok produkty z linii produkcyjnej, a w tym momencie na przykład sytuacja jest robiona w sposób manualny i dużo noków przedostaje się do klienta, który potem zwraca je w formie reklamacji. To jest wyzwanie, które może mieć Twój klient, czyli lepsze eliminowanie noków. I teraz jak wiesz, jakie wyzwania są po stronie klienta, to znowu z perspektywy tego, jak pomagamy i problemu oraz wyzwania, możesz zaproponować najpierw uświadomienie Twojego klienta, a dopiero potem podszyć pod to rozwiązanie, które jest w Twojej ofercie. A idźmy dalej, bo jeżeli już te dwie rzeczy, czyli komu i jak mamy zaadresowane, no to teraz nasz klient już po tym, jak się podrapał w czoło i zastanowił, czy to jest dla niego i może nawet się przekonał na temat tego, że to i może być dla niego, to będzie się zastanawiał, czy to na pewno zadziała u mnie, więc musimy mu pokazać jakieś dowody słuszności. To jest właśnie kolejna kategoria, czyli trzecia, dowody tego, jak i komu pomagamy. I żeby pozbierać te dowody słuszności, najlepiej pomyśl sobie o historiach sukcesu, które zrealizowałeś dla Twoich klientów i które jesteś w stanie w fajny sposób opisać tak, żeby Twój potencjalny klient mógł je zobaczyć. I teraz wracając do tych dwóch perspektyw, o których rozmawialiśmy sobie przed chwilą, czyli jak i komu, możesz tak samo zorganizować te historie sukcesu. Jeżeli na przykład masz ich 10 i robiłeś 4 fajne realizacje w automotywie, 3 fajne w branży meblarskiej i 4 plus 3, 7 plus 3, czyli jeszcze 3, na przykład w branży farmaceutycznej, no to w widoku dowodów możesz je usystematyzować też z perspektywy tagów, czyli na przykład pokazać, tutaj pomagaliśmy w automotywie w taki sposób, tutaj pomagaliśmy kontrolerowi jakości, tutaj pomagaliśmy inżynierowi procesu. Możesz z tego zrobić takie mini archiwum, w którym Twoja buyer persona będzie sobie w stanie lepiej te rzeczy wynaleźć w ramach tej kategorii. Czwarty dział, czyli to trochę takie potwierdzenie Twojego wizerunku eksperta, w którym pokazujesz, że masz wiedzę na temat tego, co robisz, to miejsce, gdzie dzielisz się po prostu wartościowymi materiałami. I to jest czwarte miejsce, w którym możesz pokazać to, że to jak, komu i dowody słuszności masz usystematyzowane do tego stopnia, że aż dzielisz się wiedzą na ten temat.
I w obszarze wiedzy, który nazywamy zazwyczaj właśnie bazą wiedzy czy strefą zasobów, możesz wyróżnić kilka kategorii materiałów, którymi się dzielisz. I w tym miejscu możesz na przykład pokazywać PDF-y do pobrania z jakimiś manualami dotyczącymi tego, jak zdiagnozować problem u siebie, checklisty w Excelu, które na przykład pozwalają jakieś standardowe rutyny usystematyzować, które mogą być przydatne Twojemu kontrolerowi jakości. Trzecia rzecz to może być na przykład wideo omawiające wnikliwie jakiś materiał. Czwarta rzecz to może być jakiś interaktywny kalkulator, który pozwoli sobie Twojemu klientowi na przykład wyliczyć korzyści wynikające z zaimplementowania tego rozwiązania, które propagujesz. W tym miejscu po prostu pokazujesz, że masz to rozpykane do tego stopnia, że aż dzielisz się wiedzą na ten temat i że jesteś w stanie w fajny sposób, merytoryczny o tym opowiadać, co dodatkowo uwiarygadnia wszystkie te trzy pozostałe kwestie, czyli jak, komu i dowody. W tym miejscu, czyli tym piątym obszarze strony, fajnie jest opowiedzieć o tym, kim jesteś w taki sposób, który nie będzie zuchwały, a będzie raczej opowiadał o tym, co przyświeca Ci jako misja i dlaczego Ty pomagasz tym klientom w taki sposób, jak pomagasz, co do tego doprowadziło, jaki zespół się na to składa. Bardziej w celu pokazania Twojemu klientowi, że ten autorytet, że ten know-how, że ten zespół, że wszystko, co jest niezbędne, znajduje się w Twojej firmie i w ramach tego o nas uwiarygadniamy się, że te wszystkie cztery obszary są robione przez ludzi i że faktycznie jest tam ktoś, kto o to wszystko zadba. Jak, komu, jakie mamy dowody, jaką mamy wiedzę i kim jesteśmy. W ten sposób usystematyzowana strona pozwala nam spojrzeć na to z perspektywy klienta i zorganizować tę wiedzę w taki sposób, w jaki ten nasz potencjalny klient faktycznie będzie tego szukał. I nie musimy się tutaj silić na to, żeby usystematyzować całą naszą ofertę, wszystkie produkty, wszystkie usługi, każdą najmniejszą rzecz w detalu. Wystarczy, że zaczniemy od tego, żeby spojrzeć z perspektywy klienta i przedstawić mu to tak, jak on będzie faktycznie tego szukał. To wystarczy do tego, żeby już dać sobie tą przewagę w postaci ludzkiej, merytorycznej, fajnej, edukacyjnej komunikacji na stronie internetowej. I to jest coś, co pozwala tą stronę złapać w takie ramy, które później dalej pozwalają nam to już potem rozwijać praktycznie w nieskończoność, nabudowując te kolejne działy. To wszystko, co dzisiaj sobie powiedzieliśmy w połączeniu z tym, jak budować landing page, pozwala nam do każdego z tych elementów, które sobie przed chwilą omówiliśmy, zbudować właśnie taką stronę lądowania, która będzie dokładnie adresowała te wszystkie kwestie, które klient w ramach tej kategorii będzie szukał. Te dwa filmy dają Wam tak naprawdę sposób na usystematyzowanie strony z trudną propozycją wartości, gdzie mamy dużo do powiedzenia, a chcemy to w jakąś systematykę ubrać. To jest framework, który ja stosuję i który już mi się dosyć długo sprawdza, więc tak naprawdę tylko brać i korzystać. Dzięki za oglądanie dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że sposób, w jaki to organizuję, okaże się również przydatny i Wam. A my jak zwykle widzimy się w kolejnym nagraniu. Cześć!